Cześć, witajcie w drugim odcinku naszej podróży rowerami z Warszawy do Gdańska. Jesteśmy właśnie w Płońsku i tutaj spaliśmy w hotelu w centrum Płońska. Wczoraj zrobiliśmy tylko osiemdziesiąt pięć kilometrów, a dzisiaj mamy zamiar nadrobić trochę i chcemy zrobić około sto czterdzieści kilometrów. Dzisiaj chcemy dojechać do Iławy z Płońska. Mam nadzieję, że to się uda. Już wiemy, że mój rower jest w stanie przejechać około dziewięćdziesiąt, może nawet sto kilometrów na godzinę. Damaris trochę gorzej, nie wiemy jeszcze dlaczego, no ale dzisiaj próbujemy. Zapraszam do oglądania drugiego dnia naszej wyprawy. Jak nastrój przed drugim dniem?
Pozytywnie.
Boli cię coś?
Bolą mnie uda i trochę ręce tutaj. E, obudziłam się o trzeciej w nocy z naprawdę silnym bólem. Tak silnym, że myślałam, że mogę go nie pokonać, ale na szczęście kilka godzin później, po obudzeniu się drugi raz już było znacznie lepiej, więc jestem w stanie pojechać dalej. Ale naprawdę przyznam, że te uda to ja mam słabe.
U mnie nie jest źle, ja kompletnie nic nie czuję po wczoraj. Ja trochę biegam, więc pewnie dlatego mam po prostu mocniejsze nogi, ale dzisiaj naprawdę mamy hardkorowy odcinek do przejechania. Za nami już pierwsze trzydzieści kilometrów i muszę przyznać, że bardzo przyjemnie się jechało do tej pory. Cały czas korzystaliśmy z tego, że mieliśmy bardzo ładną, fajną, utwardzoną drogę, nie, mały ruch samochodowy. No ale teraz nawigacja po raz kolejny wyprowadziła nas dosłownie w pole, zobaczcie, żeby nie było, że jestem gołosłowny. Jesteśmy na polu i teraz się zastanawiamy, czy ta droga się skończy, czy nie. Damaris były dwie kreseczki, chyba z sześciu, baterii ani jedna. Więc myślę, że po około osiemdziesięciu kilometrach będziemy musieli się zatrzymać na jakieś dwie trzy godziny ładowania w restauracji, gdzie popracujemy. Ale do tej pory jedzie się naprawdę bardzo przyjemnie, jedyne co mnie boli ten tyłek, żałuję, że nie mam nakładki żelowej, tak jak Damaris. Fajne w tych rowerach jest to, że mamy tutaj taką manetkę do y, ruszania rowerem, więc teraz jak wjechaliśmy w takie znowu głębokie piaski i musimy chwilę rowery prowadzić, to jest wygodne, bo po prostu zobaczcie, jedną ręką sobie daję gazu, prowadzę rower, a mój rower naprawdę jest bardzo ciężki, nie muszę go pchać. To jest jakieś ułatwienie i tak samo ułatwia to przy starcie. Gdy siadamy na rower, lekko się odpychamy tym, rower już rusza, no i rozpędzamy się.
Aż zapytałam, czy mogę Daniela, czy mogę tędy przejść do nich. Mm, kocham was, kocham, kocham.
Kocham was i nie jem was.
Oczywiście, że nie. Gdzie, jak można kogoś kochać i zjadać?
Ale patrzę wszystkie.
No bo wiedzą, że je kocham, całuję, ściskam mocno, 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 mocno. Mm. Wszystkie wstały i podeszły od razu.
Ale żały?
Mhm.
Ale ta droga teraz, nie? Ten piasek.
Hardkorowa.
Ja sam już dwa razy prawie się waliłem teraz.
Nie polecam, nie polecam.
Jesteśmy właśnie w miejscowości Żuromin i stwierdziliśmy, że musimy się tutaj, znaczy nawet nie stwierdziliśmy, to rower damaris stwierdził, że musimy się tutaj zatrzymać, podładować, bo już jedna kreseczka migała czasami. I zobaczcie, znaleźliśmy taki świetny bar e, Hanoi, gdzie tutaj właścicielka zgodziła się, żebyśmy nawet się zdrzemnęli, żebyśmy sobie tutaj odpoczęli.
Z taką gościnnością, że pani powiedziała, że nam zrobi nawet w ramach w, w, od firmy w gratisie herbatkę. My powiedzieliśmy, że nie, nie, nie trzeba, że, może, że to są kocyki, że możemy się zdrzemnąć.
Świetne naprawdę miejsce, polecamy. Jak tylko będziecie tutaj w Żurominie, to odwiedźcie. Zobaczcie, tutaj ładują się dwie baterie do rowerów. Tutaj wszystkie <laughs> nasze sprzęty, zegarki, bo nawet Apple Watch nie wytrzymuje. To jest kolejna rzecz, która dla mnie była taka mało oczywista. Apple Watch zazwyczaj trzyma dzień, dwa, ale jeżeli jesteśmy w trybie sportowym i akurat w trakcie treningu, że jedziemy na rowerze, no to z pięć godzin i on się rozładowuje całkowicie, bo jakby pracuje na intensywniejszych obrotach. Tutaj za rogiem stoją nasze rowery i za chwilę startujemy dalej. Zostało nam dzisiaj do przejechania jeszcze siedemdziesiąt dwa kilometry. No i nie wiemy, czy na pewno nam się uda na jednej baterii, ale musimy dojechać, żeby jutro mieć ostatnie sto czterdzieści kilometrów do zrobienia. Jeszcze pięćdziesiąt pięć kilometrów do celu, a nasze rowery już powoli padają. Teraz trzy kreski pokazują, damaris dwie, ale jak się ruszy, to jedna kreska spada. I przed chwilą nas złapał znowu deszcz. No i tak się zastanawiamy, czy dojedziemy. Mamy opcję albo jedziemy te pięćdziesiąt pięć kilometrów i tam mamy fajny apartament za sto siedemdziesiąt złotych, e, gdzie wjeżdżamy rowerami do apartamentu i ładujemy i śpimy sobie jutro do ósmej i mamy już tylko sto czterdzieści kilometrów do celu. Albo druga opcja, że piętnaście kilometrów wcześniej się zatrzymujemy, ale jutro będziemy mieli o prawie godzinę dłużej, e, dłuższą trasę, e, no i musimy dwa kilometry zboczyć. I to nie jest tak jak autem, wiecie, zjeżdżacie z autostrady dwie, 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 dwa kilometry do ładowarki z powrotem, tylko dla nas dwa kilometry to są już cztery kilometry w dwie strony, plus yy, jazda i pedałowanie, no to już się robi z dwadzieścia trzydzieści minut, nie? Więc tutaj wszystko się oblicza, nawet jak mamy zjechać do restauracji, do miasta, to przeliczamy to, sprawdzamy, czy się opłaca, bo wiecie, lepiej jechać dwa kilometry dalej, niż zbaczać dwa kilometry gdzieś w bok do restauracji czy do noclegu. No ale przynajmniej droga jest ładna, bo teraz jedziemy taką szosą. E, zobaczcie, jaka ładna, utwardzona, do tej pory cały czas jechaliśmy drogami rowerowymi. Muszę przyznać, że w Polsce infrastruktura jest naprawdę bardzo dobra i ostatnie dwadzieścia kilometrów chyba cały czas jechaliśmy drogami rowerowymi wzdłuż takich właśnie szos i takich dróg krajowych czy dróg wojewódzkich, więc nie należy narzekać. Była po drodze policja, było po drodze dużo ludzi, ludzie są życzliwi, ale o tym jeszcze opowiemy.
Zrobiło się tak chłodno, temperatura spadła do szesnastu stopni, jest już po zachodzie sło- słońca, że postanowiłam, że ubiorę leginsy na leginsy, żeby było mi ciepło, cieplej. Do celu mamy jeszcze dwadzieścia jeden kilometrów. Niestety ze względu na stan baterii musimy zatrzymać się w hotelu piętnaście kilometrów wcześniej niż planowaliśmy, przez co jutro będziemy mieli piętnaście kilometrów więcej do zrobienia, ale damy radę.
Nadszedł ten moment, kiedy mój rower powiedział dość. A na nasze ym, szczęście mamy jeszcze jedenaście kilometrów do hotelu.
A teraz zamieniamy się. Tutaj jeszcze została jedna kreska baterii, więc ja Damaris daję rower, którym jeszcze kawałek pojedzie, a ja przesiadam się na ten rozładowany.
Wow. Ale już po prostu jest tak konkretnie.
A teraz takie wzniesienie mamy dosyć spore, chyba z dwa kilometry. Już jest naprawdę hardkorowo. Ostatnie dziesięć kilometrów jedziemy już kompletnie bez wspomagania. Rowery rozładowane. Już wiem przynajmniej, że jak jest jedna kreska, to nie oznacza, że jest jedna kreska, tylko to oznacza, że jest rozładowany całkowicie rower. A ja powiem, że teraz zaczyna się walka ze słabościami. Damaris już miała kilka razy naprawdę takie y, ciężkie, cięższe momenty, gdzie już nie mogła podjechać, bo ma trochę słabsze nogi, znaczy słabsze, no bo nie biega tak jak ja, więc y, ma mniej siły w nogach. Ja przez jakiś czas starałem się pchać nawet Damaris pod górkę, ale w pewnych momentach już sam też nie dawałem rady. I tu jest taki moment, kiedy e, trzeba zacząć się motywować, ale my doszliśmy do takiego momentu w pewnym e, momencie, że ani ja nie miałem już sił na motywację, ani motywowanie Damaris, ani ona i naprawdę przez chwilę już tak się robiło poważnie, ale ostatnie pięć kilometrów już teraz z górki sobie jedziemy, ale naprawdę ostatnia godzina to był najtrudniejszy moment tego, e, tej wyprawy. A już jest kompletnie ciemno, już nic nie widać. Kilometr do ronda! <laughs> Odliczamy od dziesięciu kilometrów. Ile do ronda zostało? Dobrze, chociaż po rozładowaniu roweru światła działają. No jesteśmy. Nie wierzę. Uff, dojechaliśmy do hotelu, ale słuchajcie...
Uff, to jest tutaj stanowczo za małe słowo. Przepraszam, ja muszę się wtrącić.
Słuchajcie tej akcji. Przyjechaliśmy do hotelu, cali szczęśliwi, że w końcu pójdziemy spać i naładujemy nasze baterie. W zasadzie nie nasze, tylko baterie rowerów. Wchodzimy i tam taka starsza pani mówi, że ale ona nie wie, czy będzie miała jakiś pokój, bo ona na book- Bookinga nie sprawdzała, a ja zrobiłem rezerwację przez Booking, jak to zawsze robię. No i my cali zestresowani, bo jeżeli nie to, to opcją awaryjną było dojechanie do Iławy, czternaście kilometrów stąd, czyli godzinę pedałowania w ciemności, tak jest za oknem, nawet tego nie widać, bo jest tak ciemno. No i wtedy mielibyśmy no, godzinę pedałowania bez naszych baterii, z naszym obciążeniem półtorej godziny, czyli dojechalibyśmy gdzieś o północy albo po północy, ale sprawdziła i się okazało, że jest jeden pokój.
Ja już ją chyba wykitowała.
Jest jeden pokój, ale łączony, że mamy jeden pokój tu, drugi pokój tu i wspólna łazienka. I to nie zgadza się z ofertą Booking, więc dzięki temu pewnie dostaniemy rekompensatę, bo ja bardzo dużo korzystam z Booking, mam tam te poziomy Genius najwyższe i bardzo fajnie to działa, jakby w ramach rekompensaty można dostać jakieś na przykład środki na kolejne podróże, no bo w mojej rezerwacji mieliśmy mieć Pokój z łazienką, a nie, nie będzie, bo jest łączona z inną parą, ale akurat ich nie ma, więc teoretycznie można to zgłosić. Ale jakby już nieważne. Zostawiliśmy rowery w restauracji, bo tam się zgodziła pani wnieść te rowery. No i tutaj już najważniejsze, co ładuje się, a my skakujemy do łóżek i też się ładujemy. To był naprawdę najtrudniejszy odcinek, nie tylko fizycznie, ale również psychicznie. Jutro zostało nam jeszcze sto czterdzieści, ponad sto czterdzieści kilometrów i o północy mamy pociąg do Warszawy i musimy na niego zdążyć.
I najwięcej. Jak do tej pory.
Do jutra, hej!